Duchu Święty, natchnij mnie, miłości Boża pochłoń mnie. Po prawdziwej, po prawdziwej drodze prowadź mnie. Po prawdziwej, po prawdziwej drodze prowadź mnie. O Maryjo, Matko moja, spójrz na mnie. I z Jezusem, i z Jezusem błogosław mnie. Od wszelkiego zła, od wszelkiego złudzenia, od wszelkiego niebezpieczeństwa zachowaj mnie.
Księga Hioba, rozdział dwunasty. Mądrość i potęga Boga. Mam do was żal. Wówczas zabrał głos Hiob i rzekł: Prawda, że wy to naród, a z wami już mądrość zaginie. I ja mam rozsądek jak wy, nie ustępuję wam w niczym. Komu te rzeczy nieznane? Bliźni się ze mnie śmieje, gdy proszę, by Bóg się odezwał, żem czysty i prawy. Się śmieje. Wzgarda dla ginących, myśli bezpieczny, popchnąć tego, kogo, komu nogi się chwieją. Spokojne namioty złoczyńców, kto gniewa Boga, jest dufny, kto chce za rękę Boga prowadzić. Bóg jest mądry. Zapytaj zwierząt, a wskażą ci, i ptaki podniebne pouczą. Zapytaj ziemi, pouczy cię i odpowiedzą ci ryby w morzu. Z nich wszystkich, któreżby nie wiedziało, że ręka Pana to uczyniła. W jego ręku tchnienie wszystkiego, co żyje, i duch każdego ciała ludzkiego. Czyż to nie ucho ocenia mowę, a podniebienie pokarm kosztuje? U starców tylko byłaby mądrość, a rozum u wiekiem podeszłych.
Inaczej niż ludzie. U nikogo jest, u, u niego jest mądrość i potęga. On ma radę i rozum. Gdy on coś zburzy, nikt nie odbuduje. Gdy zamknie, nikt nie otworzy. Gdy wody wstrzyma, jest susza. Zwolni je, ziemię spustoszą. U niego zwycięstwo i siła. Oszukany i oszust są w jego ręku. Doradcom każe iść boso, a sędziów wyzuje z rozsądku. Królów pozbawi władzy i sznurem skrępuje ich biodra. Kapłanom każe iść boso, powali największych mocarzy. Głos uzdolnionym odbierze, rozsądku pozbawi i starców. Pogardą okryje szlachetnych i pas odepnie mocarzom. Głębinom wydrze tajniki, oświetli odwieczne ciemności. Narody pomnoży i wygubi, rozszerza narody i je prowadzi. Rządcom ziem odbierze rozsądek, po bezdrożach pozwoli im błądzić. Macają w ciemności bez światła, chwieją się jak pijani. Księga Jozuego, rozdział czwarty. Dwanaście kamieni pamiątkowych. Gdy wreszcie cały naród skończył przeprawę przez Jordan, Pan rzekł do Jozuego: wybierzcie dwunastu mężów spośród ludu, po jednym z każdego pokolenia, i dajcie im takie polecenie. Podnieście stąd, ze środka Jordanu, z miejsca, gdzie stały nogi kapłanów, dwanaście kamieni. Przenieście je ze sobą i połóżcie w miejscu, gdzie rozłożycie się obozem, by spędzić noc. Wtedy Jozue wezwał dwunastu mężczyzn, których wyznaczył spośród Izraelitów, po jednym z każdego pokolenia. I rzekł do nich Jozue: przejdźcie przez arkę Pana, Boga waszego, aż do środka Jordanu i niech każdy wyniesie na ramieniu jeden kamień odpowiednio do liczby pokoleń synów Izraela.
Niech to będzie znakiem pośród was. A gdy w przyszłości synowie wasi zapytają was, czym są dla was te kamienie, odpowiecie im, że wody Jordanu rozdzieliły się przez, przed Arką Przymierza Pańskiego. Gdy przechodziła ona przez Jordan, rozdzieliły się wody Jordanu, a te kamienie są pamiątką na zawsze dla Izraelitów. I Izraelici uczynili tak, jak im polecił Jozue. Wzięli dwanaście kamieni ze środka Jordanu, jak Pan rozkazał Jozuemu, według liczby pokoleń Izraelitów. Przynieśli je ze sobą na miejsce nocnego postoju i tam je położyli. Dwanaście kamieni położył również Jozue pośrodku Jordanu, na miejscu, na którym stały nogi kapłanów niosących Arkę Przymierza. Są tam one aż do dnia dzisiejszego. Kapłani niosący Arkę stali pośrodku Jordanu, aż wszystko zostało wykonane, co Pan nakazał Jozuemu obwieścić ludowi zgodnie z poleceniami, jakie Mojżesz dał Jozuemu. Tymczasem lud przeszedł pospiesznie, a gdy cały lud skończył przeprawę, przeszła również Arka Pańska z kapłanami i stanęła na czele ludu. Synowie Rubena, synowie Gada i połowa pokolenia Manassesa przeszli uzbrojeni na czoło synów Izraela, jak Mojżesz im rozkazał. Około czterdziestu tysięcy uzbrojonych wojowników przeszło przed obliczem Pana, by walczyć na stepach Jerycha. W owym dniu Pan wywyższył Jozuego w oczach całego Izraela i bali się go, jak się bali Mojżesza przez wszystkie dni jego życia. I rzekł Pan Jozuemu: rozkaż kapłanom niosącym Arkę Świadectwa, by wyszli z Jordanu. Wtedy Jozue polecił kapłanom: wyjdźcie z Jordanu. Skoro tylko kapłani niosący Arkę Przymierza Pańskiego wyszli z Jordanu, a stopy ich nóg dotknęły suchej ziemi, wróciły wody Jordanu znów do swego łożyska, wypełniając je jak przedtem, aż po brzegi. W Gilgal Jozue wyjaśnia znaczenie przejścia. Dziesiątego dnia miesiąca pierwszego lud wyszedł z Jordanu i rozłożył się obozem w Gilgal na wschód od Jerycha. Owe zaś dwanaście kamieni, które zabrano z Jordanu, Jozue ustawił w Gilgal. Rzekł on wtedy do Izraelitów: jeżeli kiedyś potomkowie wasi zapytają ojców swoich, czym są dla was te kamienie, wy pouczcie synów swoich, mówiąc: Izrael przeszedł przez ten Jordan jak po suchej ziemi, gdyż Pan, Bóg wasz, wysuszył przed wami wody Jordanu.
aż przeszliście, podobnie jak to uczynił Pan, Bóg wasz, z Morzem Czerwonym, które osuszył przed naszymi oczami, aż przeszliśmy. Dlatego wszystkie ludy ziemi winny poznać, że potężna jest ręka Pana, a wy sami zawsze powinniście się bać Pana, Boga waszego. Księga Izajasza, rozdział dziewiąty. Naród kroczący w ciemnościach ujrzał światłość wielką. Nad mieszkańcami kraju mroków światło zabłysło. Pomnożyłeś radość, zwiększyłeś wesele. Rozradowali się przed Tobą, jak się radują we żniwa, jak się weselą przy podziale łupu. Bo złamałeś jego ciężkie jarzmo i drążek na jego ramieniu. Pręt jego ciemiężcy, jak w dniu porażki Madianitów. Bo wszelki but pieszego żołnierza, wszelki płaszcz zbroczony krwią pójdzie na spalenie, na pastwę ognia. Albowiem dziecię nam się narodziło, syn został nam dany. Na jego barkach spoczęła władza, nazwano go imieniem Przedziwny Doradca, Bóg Mocny, Odwieczny Ojciec, Książę Pokoju. Wielkie będzie jego panowanie w pokoju bez granic, na tronie Dawida i nad jego królestwem, które on utwierdzi i umocni prawem i sprawiedliwością, odtąd i na wieki. Zazdrosna miłość Pana zastępów tego dokona. Pomsta Pańska nad Królestwem Izraelskim. Wydał Pan wyrok na Jakuba i spadł on na Izraela. Pozna go cały naród, Efraimczycy i mieszkańcy Samarii, w dumie i w hardości swych serc mówiący: cegły się rozsypały, odbudujemy z kamienia, sykomory wycięte cedrami je zastąpimy. Lecz Pan wzbudził przeciw niemu wrogów i nieprzyjaciół jego uzbroił.
Aram- Amaramejczyków od wschodu i Filistynów z zachodu, pożerających Izraela całą paszczą. Po tym wszystkim nie uśmierzył się gniew jego i ręka jego nadal wyciągnięta, ale naród nie nawróci się do tego, który go karcił, ani nie szukał Pana zastępów. Wówczas Pan odciął Izraelowi głowę i ogon, w jednym dniu palmę i sitowie. Starszy i dostojnik to głowa, a ogon to prostak i nauczyciel kłamstwa. Zwodzicielami się stali przywódcy tego narodu, a ci, którym przewodzą, zgubili się. Dlatego Pan nie oszczędzi jego młodzieńców, ani się nie zlituje nad jego sierotami i wdowami. Bo cały ten naród jest bezbożny i zły. Każde usta mówią głupstwa. Po tym wszystkim nie uśmierzył się gniew jego i ręka jego nadal wyciągnięta. Zaiste niegodziwość rozgorzała jak pożar, który trawi głogi i ciernie. Wybucha w gąszczu leśnym, aż wzbijają się słupy dymu. Od gniewu pańskiego zapalił się kraj i stał się naród pastwą ognia. Nikt nie ma litości nad bratem swoim. Każdy pożera ciało bliźniego. Odgryza z prawa, a przecież łaknie. Zjada z lewa, lecz się nie nasyca. Manasses szarpie Efraima, a Efraim Manassesa. Obaj razem godzą w Judę. Po tym wszystkim nie uśmierzył się gniew jego i ręka jego nadal wyciągnięta. List świętego Pawła Apostoła do Galatów, rozdział trzeci. Biblijne dowody prawdziwości Ewangelii Pawłowej. Usprawiedliwienie Galatów faktem bezspornym. O nierozumni Galaci, któż was urzekł, was, przed których oczami nakreślono obraz Jezusa Chrystusa ukrzyżowanego?
Tego jednego chciał, chciałbym się od was dowiedzieć. Czy ducha otrzymaliście dzięki uczynkom wymaganym przez prawo, czy z powodu posłuszeństwa wierze? Czyż jesteście aż tak nierozumni, że zacząwszy duchem, chcecie teraz kończyć ciałem? Czyż tak wielkich rzeczy doznaliście na próżno? A byłoby to rzeczywiście na próżno. Czy ten, który udziela wam ducha i działa cuda wśród was, czyni to dzięki uczynkom wymaganym przez prawo, czy też z powodu posłuszeństwa w wierze? Wzorem Abrahama. W taki sam sposób Abraham uwierzył Bogu i to mu policzono za sprawiedliwość. Zrozumiejcie zatem, że ci, którzy polegają na wierze, ci są synami Abrahama. I stąd Pismo, widząc, że w przyszłości Bóg dzięki wierze będzie dawał poganom usprawiedliwienie, już Abrahamowi oznajmiło tę radosną nowinę. W tobie będą błogosławione wszystkie narody i dlatego ci, którzy żyją dzięki wierze, mają uczestnictwo w błogosławieństwie wraz z Abrahamem, który dał posłuch wierze. Usprawiedliwienie a prawo i obietnica. Prawo źródłem przekleństwa. Natomiast na tych wszystkich, którzy polegają na uczynkach wymaganych przez prawo, ciąży przekleństwo. Napisane jest bowiem: przeklęty każdy, kto nie wypełnia wytrwale wszystkiego, co nakazuje wykonać Księga Prawa. A że w prawie nikt nie osiąga usprawiedliwienia przed Bogiem, nikt stąd, że sprawiedliwy żyć będzie dzięki wierze. Prawo zaś nie uwzględnia wiary, lecz mówi, kto wypełnia przepisy, dzięki nim żyć będzie. Z tego przekleństwa prawa Chrystus nas wykupił, stawszy się za nas przekleństwem. Bo napisane jest: przeklęty każdy, którego powieszono na drzewie, aby błogosławieństwo Abrahama stało się w Chrystusie Jezusie udziałem pogan i abyśmy przez wiarę otrzymali obiecanego Ducha. Wyższość obietnicy. Bracia, użyję przykładu ze stosunków między ludźmi. Nikt nie oddala ani nie zmienia testamentu prawnie sporządzonego, choć jest on jedynie dziełem ludzkim. Otóż to właśnie Abrahamowi i jego potomstwu dano obietnicę. I nie mówi Pismo i potomkom, co wskazywałoby na wielu, ale wskazano na jednego i potomkowi twojemu, którym jest Chrystus.
A chcę przez to powiedzieć testamentu uprze, uprzednio przez Boga prawnie ustanowionego. Prawo, które powstało czterysta trzydzieści lat później, nie może obalić, tak by unieważnić obietnicę. Bo gdyby dziedzictwo pochodziło z prawa, tym samym nie mogłoby pochodzić z obietnicy, a tymczasem przez obietnicę Bóg okazał łaskę Abrahamowi. No cóż więc prawo, na cóż więc prawo? Zostało ono dodane ze względu na przestępstwa, aż do przyjścia potomka, któremu udzielono obietnicy, przekazane zostało przez aniołów, podane przez pośrednika. Pośrednika jednak nie trzeba, gdy chodzi o jedną osobę, a Bóg właśnie jest sam jeden. A czy, pra-, a czy, czy, a czy może prawo to sprzeciwia się obietnicom Bożym? Żadną miarą. Gdyby mianowicie dane było prawo mające moc udzielenia życia, wówczas rzeczywiście usprawiedliwienie płynęłoby z prawa, lecz Pismo poddało wszystko pod władzę grzechu, aby obietnica dostała się dzięki wierze w Jezusa Chrystusa tym, którzy wierzą. Ograniczone zadania prawa. Do czasu przyjścia wiary byliśmy poddani pod straż prawa i trzymani w zamknięciu aż do przyszłego objawienia się wiary. Tym sposobem prawo stało się dla nas wychowawcą, który miał prowadzić ku Chrystusowi, abyśmy dzięki wierze uzyskali usprawiedliwienie. Gdy jednak wiara nadeszła, już nie jesteśmy poddani wychowawcy. Wszyscy bowiem przez wiarę jesteście synami Bożymi w Chrystusie Jezusie. Bo wy wszyscy, którzy zostaliście ochrzczeni w Chrystusie, przyoblekliście się w Chrystusa. Nie ma już Żyda ani poganina, nie ma już niewolnika ani człowieka wolnego, nie ma już mężczyzny ani kobiety. Wszyscy bowiem jesteście kimś jednym w Chrystusie Jezusie. Jeżeli zaś należycie do Chrystusa, to jesteście też potomstwem Abrahama, dziedzicami zgodnie z obietnicą.
Bądź uwielbiony, Wszechmogący Boże, Ojcze nasz, Panie nieba i ziemi. Ty dajesz nam słowo, które staje się w nas ciałem.
Niech ono wydaje w naszym życiu obfity plon. Niech nas prowadzi, umacnia, kształtuje i zmienia nasze życie, abyśmy coraz bardziej byli podobni do Twojego Syna, Jezusa Chrystusa, który z Tobą i Duchem Świętym żyje i króluje na wieki wieków. Amen.